Filip Zabłocki, M V P oraz M V P finału Dzikiej Ligi sezonu zimowego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Filip, powiedz mi, cały sezon miałeś naprawdę świetny, e, naprawdę można powiedzieć, że historyczny wręcz, parę historycznych występów, a cały sezon naprawdę na świetnym, wyrównanym poziomie. Powiedz mi, co wpłynęło na to, że po prostu tak świetnie ci się grało?
Zdecydowanie moja mama, mój tata yy, i mój pies. Mój brat trochę przeszkadzał. Oraz y, trener jest bardzo dobry w Piraniach. No i tyle no.
No właśnie, a dzisiaj też. Dzisiaj mieliście dość trudny mecz, bo na początku był wyrównany. Skorpiony trzymały się dzielnie, blisko, nawet w pewnych momentach wygrywały paroma punktami, no ale w pewnym momencie zaczęliście grać swoje i rzeczywiście wyszliście na prowadzenie i udało wam się utrzymać. Co się zmieniło w trakcie meczu, że po prostu wyszliście na to prowadzenie?
Nasze nastawienie, bo pizza kusiła bardzo. Oraz y, trener nas zmotywował.
Mhm. A powiedz mi jeszcze tak na koniec, jak ci się grało w Dzikiej Lidze Gold?
Bardzo fajnie i polecam.
Super. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym sezonie.
Dzięki.